Witam, tu Aristejo, udający się z pewną misją do zamku. Czy raczej do ruin zamku. No właśnie, powinienem mu to dostarczyć. Ale ja nie chcę, ja mam tu inne zadanie. Uczta dla duchów? Nie, to nie jest to. O, odnieś serce do ducha. Nie wiem, co ten zboczeniec chce z tym sercem zrobić, ale mam nadzieję, że nic złego. No właśnie, bo ja tutaj trochę strach podniosłem, to uzupełnimy. Ale w sumie dawno nie miałem strat w walce, no ale tym razem się nie udało. Trochę to smutne. To właśnie on. Oj, coś czuję, że może być bitwa. Może powinienem szał. Wiecie co? Na wszelki wypadek. A właśnie, właśnie. A nie, nie. Tu nic. Tu. Też nic. Okej. Nie, ja jestem za tym, żeby jednak... Mamy mnóstwo tych flaszek, więc... A jednak boję się. A jak nic nie będzie, to się nic złego nie stanie. Pogadajmy. Serce. Serce. Ksaltotuna. Przyniosłeś je, czuję. I jego energię, jego moc. Tak blisko, daj mi je. Chcę go tylko dotknąć. No, jak nie na zawsze, to zgoda. Możesz je podtrzymać. Duch zabiera ci z dłoni serce i umieszcza je w swojej piersi, gdzie znajdowałoby się jego własne, gdyby je miał. Serce Ksaltotuna nagle kurczy się i rozbłyskuje oślepiająco jasnym, rubinowym światłem. Duch zaczyna gwałtownie przyoblekać się w ciało i oto stoi przed tobą. Ksaltotun. Ha, cóż, nie spodziewałeś się tego, Olafie. Ty brudny barbarzyńco. Myślałeś, że mnie pobiłeś, wielkiego Ksaltotuna.
Nie wiem, jak ani przez jaką czarną magię zmartwychwstałeś, ale... Cisza! Nie mam zamiaru słuchać twoich głupich gróźb. Z chęcią wyjaśnię ci wszakże istotę swojej nieśmiertelności, spełniając tym samym twoje ostatnie życzenie. Kiedy osiedliłem się w tych stronach, zrobiłem to, co zwykle. Znalazłem kilka ustronnych miejsc na rozmieszczenie swoich, jak to wyjaśnić w bardziej przystępny sposób, nie sobowtórów, nie, fragmentów mojego jestestwa. Tak to ujmę. Każdy fragment opowiada tę samą historię i prosi o taką samą pomoc. W ten sposób gwarantuję sobie możliwość powrotu na ten świat. Jedno z kilku mogę dodać. Szczerze mówiąc, nigdy nie pokładałem w tej metodzie wielkich nadziei, ale twoja głupota objawiła się tu w samą porę. Dziękuję za lekcję, nekromanto. Teraz zabiję cię jeszcze raz. Tym razem na dobre. Dobrze, że szał mamy. No nie, i co, znowu się wielkie lanie pojawi? Tylko trzeba przyznać, że ma mniejszą armię. I to jest nasza szansa. Aha, ten sam opis, który miał przedtem. Znaczy, nie pamiętam dokładnie statystyk, ale opis ma ten sam. Pomyślmy. Chodzi o to, że w tej turze muszą wszyscy zginąć. Czy to jest realne? Powiedzmy. Ale bardzo mnie zaskoczył. Dużo ich. W tej turze nie zginą wszyscy, niestety. Szał. Właśnie. Tu dziecię wojny. Zaraz, zaraz, tu. Niech będzie, że tu. Albo tu. Okej. Pięknie. Teraz tak, śnieżyca. To jest chyba maks, jaki mogę uzyskać. Świetnie. Czy tu się udało? Tu muszę wskrzeszać. Zaraza, to nie jest problem. Tak, tak. Najgorsze jest to, że ich jest tu strasznie dużo.
Może inaczej. Jeszcze jedna szansa. I teraz... Aha, jednego zabraknie. Krok do przodu. Czy może lepiej wypuścić tych? Nie no, paladyni uderzą tutaj. Możecie podejść krok. Uderzajmy. Następną szansę. I obrona. Dziecię wojny. Czyli tak. To tutaj. Krok do przodu. Chociaż wolałbym... Nie, zrobimy to trochę inaczej. Zaraz, zaraz, jak to będzie? Jako druga jednostka. To może wskrzeszamy? Ej, no co jest? Kto w końcu oberwał? No tutaj rzucamy. Jak najbardziej. A może tylko 4 zginęło? Zaraz się przekonamy. O! Tylko teraz byłoby dobrze, żeby nie mógł nic tutaj zrobić. Bijemy. Trzeba zabić, zanim on zacznie czarować. I tu jest problem. Kto tu ma inicjatywę lepszą? 7. 4. No to lepiej tu. Bijemy. Tak, jest dobrze. Dobrze. Chociaż tu się udało. Serce. No i kasa.
Uff. Poszło łatwiej niż za pierwszym razem. No właśnie, przyjrzyjmy się. Serce wydarte z piersi nekromanty Ksaltotuna. To serce należało niegdyś do nekromanty Ksaltotuna i nadal rytmicznie pulsuje, jakby wciąż tłoczyło krew do jego żył. Każdy poczułby się trochę nieswojo, obejmując w posiadanie taki przedmiot. Najlepiej będzie szybko zanieść je do księcia małżonka Guilforda. On powinien wiedzieć, co z nim zrobić. Przemyślimy to. Skoro już tutaj jestem i patrzę... Spadajmy stąd. Chociaż w sumie coś mnie tutaj zastanawiało. Chodzi mi o... A nie, to wydawało mi się chyba. To są dwa. Nie, nie, zaraz. Czy nie było tak, że to było po tej stronie? A w ogóle ja teraz jestem w innym miejscu. Nie, a dobra, już wiem, ja miałem źle obróconą mapę. Wszystko jasne. To te obrazy może mi chodziło. No ale trzeba przyznać, że w tej grze zwroty akcji są całkiem fajne, znaczy fabularne rozwiązania. Wszędzie zdrada. Tak. Cóż. Teraz bym musiał właściwie się zająć tym wskrzeszonym tam bratem, tym zdrajcą. Tutaj. Nie wiem, czy się już nie zgubiłem. Nie, dobrze. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym zmierzymy się z tym obozem.